Witajcie, jest piątek, szóstego czerwca. Przyjechałem do ptaszków. Jest bardzo wietrznie, pewnie słyszycie albo widzicie po drzewach. Nakarmiłem je, dałem wody, zaraz będę obrączkował. Już jednemu obrączki założyłem. Otworzyłem drzwiczki, zaraz powinny wylecieć. Więc zobaczymy, czy polatają dzisiaj, czy nie. Widziałem, że w tygodniu mocno latały. Na kamerze je obserwowałem. Ale one nie przyzwyczajone do, do tej godziny o trzynastej, żeby wychodzić. Zazwyczaj mają o szesnastej otwierane drzwiczki. Więc czekamy, czy wyjdą. Byłem na strychu. Para, której zabrałem jajka tydzień temu. Widzę, że się gania na jajka kolejne. A ta, która miała jajka, ten taki mocno bordowy samiec, dwa czyste. Więc wyrzuciłem, czekamy na kolejne. One miały pięć par jajek, więc w końcu zniosły czyste. Za szybko pewnie się nagoniły, jak im ostatnio zabrałem. Ale nie ma problemu, zniosą kolejne. Dostały świeży gryt, świeżą karmę, wodę. Dzisiaj robię kurację na kokcydiozę dwudniową biokoksem profilaktycznie. Jeszcze nie robiłem w tym roku. A w niedzielę, dzisiaj jest piątek, więc będę miał piątek, sobotę tą kurację. A w niedzielę dostaną na rzęsistka kropelki. Dobra, wyjdą czy nie wyjdą, na razie czekam. Idę sobie zrobić kawkę. Jak wyjdą, to wam dogram. Doszedłem dosłownie do bramy i zaczęły wychodzić. Zaraz zobaczycie, jak latają, bo to są torpedy. Przynajmniej wczoraj były. Dzisiaj trochę wieje, więc nie wiem, czy będą latały, ale będą na pewno. Nie zatrzymują się. No, dzisiaj je przewieje. Ja nie wiem, co to jest szmata albo piłka. Jeszcze nigdy ich tak nie goniłem. Odkąd mam je od dwóch lat. Mam kolegę z wioski obok, który ma białe pocztowe i twierdzi, że stare nie latają białe. No, u mnie na razie takiego problemu nie ma, bo jest dużo młodych. Ale jest chyba ze dwa, trzy takie leniwe, które nie chcą za bardzo wychodzić. No i jak reszta się zrywa, to one uciekają do środka, więc jeszcze z tydzień, dwa i je zmuszę do treningu. Zresztą same się zmuszą, jak zaczną być wywożone, więc to będzie ich problem, czy będą miały formę, czy nie.
No, wychodzić, bo nudno. A tamte gdzie? Słońce świeci, więc zaraz wam pokażę, jak się odwrócę. Tam są. Już nabierają prędkości i wysokości. Zaraz zobaczę, może gdzieś tu się pojawią. Tak, tutaj są. Obok drzewa będą szły na drzewo. Ale ostro chodzą. Więc forma jest, zdrowie jest. Ze dwa tygodnie temu tam młode ostatnie podchorowały trochę, no ale wszystko doszło do siebie. Nawet ten zdechlak, który już był prawie do zakopania, w klatce siedział w domu, trzy dni dostawał doksycyklinę. Pomogło mu. Rok temu też tak miałem, że właśnie koło maja jakoś na drogi oddechowe przez te deszcze, wiatry przychorowały, ale doksycyklina im pomogła. Więc w tym roku też spróbowałem go uratować, no i się udało. Już dochodzi do siebie, już zaczyna latać. No a wy co? Wam się nie chce? Zaraz się zerwiecie na pewno. Oby jeden. Te czerwone to ostatnie młódki, więc one takie niechętne. Te to są na dachu, ale pójdą. O, ten to pierwszy albo drugi raz się poderwał w ogóle, ten czerwony. O, siadaj. On jeszcze za bardzo nie lata, bo on wyszedł dwa dni temu. Dosłownie na dach. I siony też wyszły. Jeden sion to chyba już lata, a drugi nie. <clears throat> No, gdzie ten czerwony jest? No dawaj, zdechlaku, o. O. Usiadł na linię. Tutaj siedzi. A to jego pierwszy lot. O! O! Ogródek! <laughs> Zobaczcie, trafił na klatkę. I już uciekł z powrotem. To taki ostatni. Ta pierwsza grupa to już zniknęła całkowicie, nie ma ich. Za godzinę wróci, a to jest ta druga, która się poderwała. Zaraz też do nich dołączy pewnie i pójdą. Strasznie odchodzą. One w ogóle nie latają nad dachem. No trochę żałuję tej dziesiątki, która zginęła dwa tygodnie temu. Nic nie wróciło, nikt nie zadzwonił. Wszystkie młode miały obrączki z numerem telefonu, plastikowe zapinki. Tylko jeden pan się zgłosił, to wam mówiłem tydzień temu, z białym pocztowym, czterdzieści kilometrów stąd. Zabrałem go spod Mińska Mazowieckiego.
No tyle, trudno. Jak widać, nie ma sensu zakładać tych kontrolek, bo białe pocztowe dla wielu to jest łasy kąsek. Nawet ten pan, co do mnie dzwonił, opowiadałem wam, mówił, że już w ciągu godziny miał dwóch kupców ze wsi i to hodowców, którzy są w związku, którzy lotują, chcieli od niego tego białego. Więc powiem wam tak, rok temu jak zacząłem lotować, lotować, trenować, to trochę osób zadzwoniło, ale żaden z tych gołębi nie doszedł. Mimo że niektóre były dość blisko, to nic nie doszło. Pytanie dlaczego? Odpowiedzi są dwie, albo siedzą w kozie, albo były głupie. Pewnie głupie, ale pewności nie mam. Zakładam te numery telefonów, ale tak naprawdę wydaje mi się, że to sprawia, że ludzie jeszcze bardziej te gołębie trzymają, szczególnie taki kolor jest rzadko spotykany. Więc zastanowię się, czy im nie zdjąć tych numerów telefonów, jak będę i zaczynał trenować. O, tutaj grupka ta druga przyszła, nie odeszła, ale tej pierwszej nie ma, tej większej. Dobra, idę w końcu tą kawę zrobić, bo głodny jestem strasznie. Zobaczcie, jedne z ostatnich młodych w tym roku, czerwone po moich rozpłodowcach wosach, jeden bordowy aż czarny, a drugi będzie albo jasno-czerwony, albo płowy. Jeszcze nie widać, ale wydaje mi się, że będzie płowy, bo nic nie widać nawet na barkach. Chociaż zobaczymy za tydzień. Chyba czerwony będzie jednak. Zaraz zobaczę wyżej do światła. No ciężko powiedzieć. Dobra, założę im za chwilę obrączki. Bardzo ciężko było im założyć obrączki. Szczególnie temu. Wydaje się mniejszy niż ten. Zobaczcie, porównywalnie jest mniejszy. One są takie bydlaki, bo są karmione oddzielnie. Podłożone są po jednym, pod moje białe pocztowe. Jeden, ten, a ten jest pod, też pod białymi, więc te białe świetnie karmią, szczególnie jednego. Dobra, odkładam je.